Zamontuję i zaczynamy, zaczynamy mówić. Mówię, zrobię sobie live'a, bo nigdy dawno na kanał nic nie wrzucam, a fajnie by było, żeby tego kanału po prostu nie zamknęli, nie byłby, nie byłby utracony, więc fajnie, żeby zrobić jakiegoś live'a. Już podczepiam telefon pod gimbala, tylko zobaczę, jak to działa. A jak podczepię, to jak to działa? Czyli ja sobie siebie widzę. Tak, dobra. Tak to nikt nie będzie oglądał, ale źle to podczepiłem. I tak tego nikt nie będzie oglądał. Dobra, e, będę trzymał w ręce. E, będę trzymał w ręce, bo to nie wyszło, też jakieś problemy z Wi-Fi mam, bo co chwilę mi zmienia sygnał, a na tym telefonie nie mam karty SIM. Dobra, chciałem <laughs> porozmawiać o rajdzie, bo jest, e, jest ostatnio ciekawy temat, bo w Mistrzostwach Polski jeździ na tyle mało samochodów, że, znaczy wróć, kiedyś było tak, że na przykład jeżeli ktoś tam był, nie wiem, dwunasty w R S M P, czy, a, czy zajął piąte miejsce w rajdzie Mistrzostwach Europy, czy coś, to się mówiło, że jest po prostu piąty. Jak ktoś tam przyjechał, nie wiem, dwunasty, nieważne jaki to sport był, czy by to było kolarstwo, czy to było rajdy, cokolwiek, mówił, że przyjechał dwunasty. Czy się przyjeżdżało kiedyś, jak w maratonach jeszcze startowałem, nie wiem, trzydziesty czy tam pięćdziesiąty, mówiłem, że przyjechałem pięćdziesiąty. A teraz nagle, teraz nagle widzę, że jest taki dziwny trend. Jest taki trend dzielenia na, na pełno kategorii, czyli na przykład, że ktoś tam przyjechał, nie. Dobra, e, wywala mi, wywala mi Wi-Fi. Dobra, e, wywala mi, wywala mi Wi-Fi, bo inni zawodnicy, bo inni zawodnicy na przykład tam nie zaznaczyli w taszkach, że startowali, że startowali w R S M P. I no właśnie, czyli który tak naprawdę ten zawodnik był? Był trzeci, czy był daleko, był trzeci, czy był po prostu trzynasty? I później dzielą na kategorie, bo ja jestem ze Śląska, to byłem pierwszy ze Śląska, a pierwszy w czarnych autach, a drugi w tym i takim, i każdy w sumie, bo za dużo tych zawodników nie startuje, więc nagle jest tak, że każdy gdzieś tam na jakimś tam podium wskakuje, nie? A aż siedem osób jest, coś niesamowitego. Aż każdy gdzieś tam na tym podium wskakuje. To zawsze jak startowałem na jakichś zawodach, to patrzyłem na to, jak ciężko jest, nie? Zawsze chciałem się ścigać z najlepszymi, z najlepszymi. Dobra, zrobiłem, dobra, zrobiłem, zrobiłem sobie backup teraz internetu.
No i chodziło o to, żeby zawsze się chciałem, zawsze się chciałem mierzyć z najlepszymi, nieważne czy to były, czy to były gry komputerowe, iRacing, czy to był tak zwany, jak to młodzież mówi, I R L, maraton i tak dalej. Zawsze się chciałem być porówny, porównany w najlepszymi, czyli jak na przykład przyjeżdżałem tam, nie wiem, w Mistrzostwach Polski na, w maratonach na <laughs> sześćdziesiątym miejscu z osiemdziesięciu, ale się zakwalifikowałem, zmieściłem się, zmieściłem się, że puścili mnie na drugą pętlę, to już jest, to już jest cały mój, to już jest cały mój sukces. Zresztą były też zawodnicy, którzy właśnie o tym też mówili, że jak ktoś tam jakiś tam w Pucharze Świata gdzieś tam startuje, startuje i zajmie na przykład trzydzieste miejsce, czterdzieste miejsce, dla niego to jest niesamowity sukces, a jak mówisz danej osobie drugiej, że na przykład zająłeś te czterdzieste <laughs> miejsce, to ta druga osoba, ta druga osoba powie, o, następnym razem będzie lepiej, nie? A dla ciebie to jest życiowy sukces, bo zająłeś stary na światowej arenie tam czterdzieste miejsce na przykład, nie? Bo gdzieś jakoś to te są jakieś dziwnie mierzone te, dziwnie mierzone te różne, te różne miary, więc zależy jest jaki wasz cel. Moim celem nigdy nie było zdobywanie podium, chociaż w takich lokalnych wyścigach mogłem jakby zdobywać, ale zawsze było porównanie się do najlepszymi, do zawodników, do tych, żeby porównywać się po prostu ile tracę, ile tracę na kilometrze, czy to były samochody, czy cokolwiek, zawsze to było dla mnie, dla mnie najważniejsze i to było największym moim sukcesem, że procentowo, procentowo jak najmniej stracić do po prostu do czołówki. Teraz Tour de France bodajże leci, czy się skończył, nie jestem na bieżąco w tym Tour de France, w kolarstwie w ogóle nie jestem na bieżąco, bo powiem szczerze, teraz jak chcesz, nie wiem, się przewija jakieś rolki, czy coś tam patrzę, czy tam shorty, to najwięcej uwagi zbiera to, że zbiera to, jak ktoś odbiera bidon i się ręką przytrzymuje tam bidonu, bo wiadomo, że nie można, no ale ten mu bidon daje, on się przytrzymuje, a sorry, to nie ten bidon, ten mu oddaje. <laughs> Ten mu oddaje ten bidon, bierze inny, przytrzymuje. To samo jest z żelami i mówią, że te żele są tak zwane sticky, bo one się jakby przytrzymują i wtedy kierowca, kierowca, kolarz, kolarz się jest holowany przez pojazd przez chwilę i to jest tak jakby, że tak powiem, połowicznie legalnie. I tego, to, tego, tego kombinowania jest na tyle dużo, że już widzę, jak są relacje, jak ostatnio włączyłem relacje, to tam coś tam przedni, kurde, e, ucieczka się formuje, jedna ekipa ciągnie, druga ekipa, ci nie dają im uciec, to kurde, ta, ci, ta ekipa, ci się skupiają na, ci się skupiają, <laughs> realizatorzy się skupiają na tym, którzy jedzie na końcu i się po prostu próbuje nielegalnie holować auta. Kiedyś to było legalne, czy na przykład skupiają się na tym, bo ktoś położył ręce na kierownicę, jak już kilka lat temu ta Holenderka słynna, która się położyła na kierownicy i ją zdyskwalifikowali z wygranego wyścigu.
Bo się położyła dosłownie na ułamek sekundy na kierownicy, później sobie napisała taki napis nie leżeć, nie? I to, i to się stało takie już, kurde, męczące trochę w tym kolarstwie, nie? Żeby po prostu męczące się stało oglądanie tego kolarstwa, bo to przecież każdy gdzieś tam patrzy, żeby jakiś tam ten właśnie taki, taki jak, że tak powiem, fuck up, fuck up, fuck up wyłapać. Powiedziałem rajdy, napisałem też tam rajdy. Rajdy dopiero będą we wrześniu, kolejne, na kolejne, na kolejne rajdy pojadę we wrześniu. Wróciłem, ostatni film był u mnie, jeżeli chodzi o rajdy, bo jak wróciłem z rajdów, mówiłem ze swoich opowiadań z rajdów i też ten kanał będę chciał zrobić, żeby YouTube mi nie tego kanału nie zapomniał. Będę chciał też więcej jakby historii i tak dalej, bo wiecie, że już jakby opuściłem już trochę kolarstwo, więc nie ma co nagrywać. Chociaż to, że nagrywałem tak długo kolarstwo, niektóre filmy i cały czas te same filmy od kilku lat są rekomendowane przez YouTube'a. Co daje to, że te filmy generują non-stop od kilku lat, od trzech lat tygodniowo te same wyświetlenia i nie mo- co innego zrobię film o jakiejś innej tematyce, to po prostu nie mogę się przebić. I żebym robić, to bym musiał jakby ten kanał robić o kolarstwie, a teraz robię swój kanał zagraniczny i kurde, już myślałem o tym, że na przykład robiąc jakieś materiały, materiały po angielsku, ale jakby swój głos dawać lektor i wrzucać je na ten polski temat, polski kanał, ale to, to tak, to tak nie przejdzie za dużo pracy, będzie, będzie to kosztowało i więc taki kanał chciałbym po prostu poświęcić na różne, na różne takie przygody, na live'y i tak dalej, i, i tak dalej. Zrobimy tego live'a jakieś piętnaście minut, żeby po prostu algorytm YouTube'a, YouTube'a mnie nie zapamiętał, bo gadamy z telefonu, bo teraz taki format jest najbardziej popularny i najbardziej algorytm to łapie. I żebym nie zapomniał, jak to się gada po prostu na live'ie, na live'ie flow trzyma i nagrywa. Książka, która zmieniła, książka, która teraz ostatnio czytam i która zmieniła wiele w moim myśleniu, to The War of Art Stevena Pressfielda. Stevena Pressfielda rekomendował bardzo Rafał Mazur. Rafał Mazur i ten drugi właśnie, który tłumaczy te takie niszowe książki, Marcin Osman bodajże. Marcin Osman, oni właśnie się zajmują tłumaczeniem, tłumaczeniem tych książek. Nie wiem, czy ta Polska jest akurat po polsku. Jakaś na pewno przez Marcina Osmana została wydana. I zmienia to, że na przykład codziennie, codziennie rano mamy, codziennie rano, codziennie jak wstajemy, mamy problem, żeby zacząć coś robić, że nawet jak siądziemy, żeby coś zrobić, to i tak tego nie robimy. I to właśnie Steven, Steven Pressfield nazywa to oporem. I zauważyłem, jak zacznę to nazywać, że to jest po prostu opór, to nagle się zmienia dużo rzeczy, bo wiem, że to jest opór i jakoś postaram cały dzień, cały dzień polega na tym, żeby przezwyciężyć ten opór i później się wygrywa dzień, jeżeli ten opór się przezwyciężyło, czyli na przykład czegoś się nauczyło, zrobiło się jakiś projekt, czy zrobiło się coś, na co mieliśmy zrobić, a tego nie zrobiliśmy. A, i to jest też ciekawe, bo jak się nazwie ten problem nie prokrastynacją, jak to jest modne, nie lenistwem, tylko po prostu oporem, to zauważyłem, że jest łatwiej ten opór przezwyciężać, a codziennie się ten opór sam pojawia. Czy tam strach przed robieniem, przed robieniem jakichś fajnych rzeczy. I też właśnie bardziej się wgłębiłem w taką emocję właśnie, jak jest strach, bo wiadomo, że jak startujemy w zawodach, czy jest sektor, czy jest napięcie, pojawia się strach, czy nawet jak sparowałem na treningach w kickboxingu, to się pojawia strach, że zostaniemy oklepani. I zacząłem ten temat drążyć bardziej i się okazało, że e, no właśnie, i no, że nawet zawodnicy profesjonalni M T, profesjonalni zawodnicy w sztukach walki czują ten strach. A, czują ten strach i on ma tam być. To jest właśnie o, to, o tym pisze Steven, Steven Pressfield w tej książce, że ten strach, że ten strach ma być, bo bez tego, bo jakby amatorzy od profesjonalistów różnią się tym, że pokonują ten strach. I jakbyśmy wzięli e, tych, e, jak to, jak to się mówi, mm, tych co walczą, e, bokserów, M M A i tak dalej, jeżeli oni by nie czuli strachu w danym momencie, jeżeli oni nie czuliby strachu w danym momencie, to mieli wtedy, czuliby ból na przykład, nie? Bo czuli, czuliby ból, bo ból, bo by się nie bali i by wtedy adrenalina nie uderzała w mózg i każdy jakby cios czy cokolwiek zadane czy odebrane powodowałby paraliżujący ból. I o tym też mówi, kurde, ten, ten z wagi ciężkiej z M M A, Tom, Tom, no wiecie o kogo chodzi. To on właśnie o tym mówi, że im mniej strachu czujesz, tym to wszystko, tym, tym, tym to wszystko później bardziej boli. I dlatego strach musi być. Właśnie o to chodzi, żeby go, żeby go przezwyciężać, bo każdy, jakby nie było, ma podobnie, tak samo. I to jest właśnie, to nazywa oporem, który trzeba przezwyciężać dziennie. Dobra, dobijamy do piętnastu minut, jest trzynaście chyba z małymi przerwami. Z małymi przerwami. Nadaję z telefonu, z tego, nie nawet jak mogę tu Dobra, jak on mnie zretuszuje ładnie, coś znowu się urwało, kurde. I teraz mi pokazuje, że mamy live cztery minuty. Dobra, później jak zanim, zanim ogarnę, zanim ogarnę rzeczy z netem, to jeszcze zobaczę, a jeszcze zobaczę, jak to wyszło actingiem całym, bo tutaj lekko coś świruje. Creative Highlights, a tego nie chcemy robić. Dobra, dzięki, dzięki, dzięki za wysłuchanie. E, fajny trening, tak gadanie live przez piętnaście minut na żywo tematem z głowy. To mi, to mi pasuje. Także dzięki za oglądanie. No i co? No i do następnego live'a. Trzymajcie się. Jest sobota dwudziesta trzecia czterdzieści pięć, także część, część z was pewnie widzów gdzieś tam baluje o tej porze. <laughs> Także na razie trzymajcie się, zaraz jak to do, dokończyć. O, tak jakoś.